A teraz trzecia liga piłkarska i ostatnia przed świętami kolejka spotkań. Jedno z najciekawiej zapowiadających się spotkań to pojedynek w Boguchwale pomiędzy Izolatorem, biało-zielone stroje, a rzeszowską Stalą. Goście na drugim miejscu w tabeli, aspirujący do awansu, Izolator na jedenastej pozycji, a więc drużyna broniąca się przed spadkiem, no i faworytem wydawali się być właśnie podopieczni trenera Czesława Palika. Szósta minuta spotkania. Witold Kwaśny, zbyt krótkie wybicie, piłkę przejmuje Udo Udo, ale podaje wprost w ręce bramkarza gospodarzy, który sam sprokurował tę niebezpieczną sytuację, no i sam zapobiegł niebezpieczeństwu. Dwie minuty później znów goście, próba strzału głową Szymona Soleckiego bez powodzenia. A to już piętnasta minuta spotkania. Tomasz Płonka. Piłka jednak ponad bramką Grzegorza Nalepy. Spora grupa kibiców z Rzeszowa dopingowała drużynę Stali, która wiosną w dotychczasowych spotkaniach odrobiła czteropunktową stratę do Resovii i przed tym meczem miała identyczny dorobek punktowy jak zespół z ulicy Wyspiańskiego. No ale drużyna Izolatora to trudny przeciwnik. W ekipie trenera Grzegorza Opalińskiego gra wielu wychowanków i, i byłych zawodników właśnie rzeszowskiej Stali. dwudziesta dziewiąta minuta spotkania, jedna z groźniejszych akcji ofensywnych gości, dośrodkowanie na pole karne, no i tam nie zdążył do tej piłki Emanuel Udo Udo. Trener Czesław Palik miał zapewne o czym rozmyślać, bo gospodarze też groźnie atakowali. trzydziesta druga minuta spotkania i piękny strzał Jaromira Skiby, poprzeczka uratowała zespół rzeszowski od niechybnej utraty bramki w tym fragmencie gry. Za moment strzelał z dystansu Krzysztof Hus, no i na tym praktycznie zakończyły się emocje pierwszych czterdziestu pięciu minut spotkania. Druga połowa rozpoczęła się od ataków gości. Świetny strzał Wojciecha Rejmana i równie fantastyczna obrona Witolda Kwaśnego. A to już pięćdziesiąta piąta minuta meczu. Goście w polu karnym Izolatora. Spore zamieszanie tam przed bramką Witolda Kwaśnego, ale wreszcie wyjaśniona sytuacja przez obrońców drużyny z Boguchwały. pięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu. W ataku Stal. Wojciech Rejman, ale to środek pola, traci piłkę na rzecz Macieja Porady. Ten popisuje się dobrym, mierzonym podaniem do Sebastiana Brodzkiego, ale na oddanie strzału zabrakło już czasu. Sytuację wyjaśnił wychodzący z bramki Grzegorz Nalepa. sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Szymon Solecki, akcja prawą stroną zawodnika Stali, podanie do Udo Udo, ten na jedenastym metrze, ale nie zdołał oddać strzału na bramkę Witolda Kwaśnego. sześćdziesiąta szósta minuta spotkania. Goście. Rejman do Karola Wójcika. Ponownie Rejman. No i ten rykoszet, gdyby był skierowany w światło bramki, z pewnością zaskoczyłby bramkarza Izolatora. A tak tylko róg, po którym defensorzy gospodarzy musieli wybijać piłkę zmierzającą praktycznie już do bramki strzeżonej przez Witolda Kwaśnego. W dalszym ciągu Stal, ale sytuacja wyjaśniona. sześćdziesiąta ósma minuta spotkania. Gospodarze wywalczyli piłkę na własnym polu karnym, ale w akcji wciąż Stal, faulowany Tomasz Tomasik. Żółtą kartką ukarany w tej sytuacji Łukasz Kowal, a rzut wolny i pewna interwencja Witolda Kwaśnego. Niespełna sześćdziesiąt sekund później znów podopieczni trenera Czesława Palika, dążący za wszelką cenę do zdobycia bramki, Wojciech Rejman, ale to uderzenie z pewnością nie mogło zaskoczyć golkipera drużyny gospodarzy. siedemdziesiąta pierwsza minuta, znów Wojciech Rejman, mierzony strzał z rzutu wolnego i czujna obrona Witolda Kwaśnego. siedemdziesiąta czwarta minuta spotkania. Akcja na polu karnym Stali, ale wybijają obrońcy rzeszowscy na out. No i tam świetnie przy końcowej linii znalazł się Sebastian Brodzki, odegrał piłkę do Macieja Porady, no i w ten sposób gospodarze objęli w tym meczu prowadzenie. Nie zastanawiał się za długo Maciej Porada, wychowanek rzeszowskiej Stali, zdobywa pierwszą bramkę tego spotkania. siedemdziesiąta piąta minuta meczu, strzał Wojciecha Rejmana, no ale to nie mogło zaskoczyć Witolda Kwaśnego. Gospodarze też mieli szansę na podwyższenie. siedemdziesiąta ósma minuta pojedynku. Strzał jednak mocno niecelny. A tutaj w osiemdziesiątej siódmej minucie znów o sporym szczęściu mógł mówić Grzegorz Nalepa. Kolejna poprzeczka uratowała go od niechybnej utraty drugiej bramki. Izolator dość sensacyjnie w Wielką Sobotę pokonał Stal jeden do zera.